Dzień dobry, witam w następnym dniu podróży. Jest gdzieś godzina 8:50. Słuchajcie, wybieramy się teraz na prom. Uciekamy już z wyspy Gili T i uwaga, będziemy płynąć dość ciekawym promem, ponieważ pierwszy raz będę w taki sposób płynął, a mianowicie będziemy teraz z jednej wyspy jechali na drugą i tam nie wysiadamy. Całkiem rzecz normalna, że jedziemy na drugą wyspę, ale uwaga, tam jest jakaś przesiadka, my czekamy na łódce i następnie następne osoby wchodzą i dopiero później będziemy płynąć na nasz docelowy port. Tak więc taka ciekawostka, zawsze myślałem, że to się z portu do portu odbywa, a tu jednak nie. Proszę bardzo. Idziemy tutaj po lewej, już jest port. Ludzi oczywiście multum jest tutaj w tym porcie. Musimy iść dosyć szybko, żebyśmy zajęli fajne miejsca, żeby wiatr był, bo słuchajcie, jak tutaj płynęliśmy, to tu ani klimy na tej łódce, ani nic i no i dramat. No i proszę Państwa, wykończy mnie ten kraj powoli, bo jesteśmy teraz na przystani i za przyjazd tutaj płaciliśmy jakiś podatek. Wyjeżdżając tutaj, kumacie, musimy zapłacić jakiś podatek. Łącznie za nas wychodzi to 40 tysięcy za wjazd i wyjazd. To już jest 80 tysięcy, no. Wszędzie jakieś podatki, wszędzie coś, byle zedrzeć jakiegokolwiek grosika od ciebie. Widzę, że w ogóle nie ma frajdy z przyjechania do tego kraju, no bo jak wszędzie chcą od ciebie jakąś kasę, nie? I wiecie, to jest trochę, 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 ale to się uzbiera i już nagle nie jest trochę, tylko jest całkiem sporo tych pieniędzy. Ale koniec tego narzekania, to już mówiłem wiele razy, że to mnie denerwuje w tym kraju, że albo chcą cię wydymać na kasę bezpośrednio, albo jakieś dziwne płatności, nie wiadomo za co, nikomu nie potrzebne. Znaczy, wiadomo, potrzebne rządowi, żeby mieć pieniądze, ale ileż tego? Udało się nam, jesteśmy na łodzi, która ma klimatyzację, niesamowite, bo ostatnio jak jechaliśmy, to jak w piekarniku troszeczkę było, <laughs> a niczego nie było. O, tylko okno można było uchylić, ale to i tak nic nie dawało. A ta ma klimę, nie chcę tak nagrywać wszystkich, ale może się później uda. Dobra, dotarliśmy do Bali, słuchajcie. Na całe szczęście już tutaj żadnego podatku nie trzeba było płacić, tak więc perfekcyjnie. Ale teraz szukamy taksówki, proszę Państwa, ponieważ tutaj oczywiście chcieli nas wydymać. I idziemy zamówić sobie coś takiego jak graba. Ale to się nazywa Gojek tutaj po prostu. Jest multum aplikacji w tej Azji. Co kraj to co innego. Albo to samo plus jeszcze coś dodatkowego, nie? Dotarliśmy już do następnego miejsca, w którym się zatrzymujemy na jedną noc i później zmienimy sobie na następne miejsce. I tak, o, jaki jest plan? Musimy się zebrać i wyjść coś zjeść, słuchajcie, a przede wszystkim się zameldować w hotelu. A jeszcze chciałem pokazać, jak się hotel prezentuje z zewnątrz, bo zapłaciliśmy za niego 120 zł. Jeden z droższych hoteli, na jakie się zdecydowaliśmy na tym wyjeździe. Tutaj czekamy, będziemy mogli się zameldować, bo tam są wille. Tu jakieś wille wynajęliśmy. Ja nawet nie wiem, co my wynajmowaliśmy, bo za to wszystko jest odpowiedzialna ta pani. I słuchajcie, mamy tutaj dobre wiadomości, bo jest wypożyczalnia skuterów za normalne pieniądze. Czyli za 100 tysięcy za dzień. Jesteśmy już w naszym pokoju. Tu jest sypialnia, tym wejściem weszliśmy. Idziemy teraz do następnego pokoju. Ty, i to jest ciekawe. Ty, tu jest taki jakby salon. Ty, <laughs> i na co tu się patrzymy? Ty, i na co tutaj mamy się? Po co jest to tutaj? Nie wiem, jakby jakaś taka kawiarnia, może żeby coś zjeść. Tutaj taki widok mamy z tego. Ty, a na drugą stronę? Ty, ale jaja. <laughs> Nie kumam, po co oni to tu zrobili. I tu na nic nie ma widoku. No, tak więc tak to wygląda. Taką mamy mini willę na piętrze, tak więc nawet spoko. A właśnie, jeszcze Natka tutaj pokazuje, że pojedzie, żebyśmy toaletę zaprezentowali, jak już taki room tour robimy. Tak więc co, toaleta. Jest prysznic i jest łazienka. I jest jak ten, no to co widzicie. Nie wspomniałem chyba, gdzie się znajdujemy, a to też dosyć bardzo istotna sprawa, bo jesteśmy teraz na Bali, w regionie Ubud, tak, i jest godzina już gdzieś trzecia, idziemy sobie coś zjeść na spokojnie, rozeznać się. Zdecydowaliśmy się na podróż pieszą, ale chodniki nie są super dostosowane do takiej podróży. Duża część z tych chodników jest rozwalona, albo ciężko do przejścia, albo jakaś dziura, albo w remoncie coś. Tak więc najlepiej chyba skuterkiem, no ale też się da na nogach, nie? Ale tak wrzucam wam, żebyście wiedzieli, że może kogoś to interesuje, jaki stan jest chodników. No to jest taki sobie. Dla osób na wózku, no to raczej ciężko i tutaj potrzebne jakieś taksi. Ale tak, my idziemy w stronę w sumie jakiejś restauracji, mijamy jakieś tutaj poboczne markeciki, oglądamy, jak tutaj to Ubud się prezentuje. Kwiaciarnia, a to ciekawe, bo to nie jest dość popularne, żeby w krajach azjatyckich była kwiaciarnia. Być może nie we wszystkich krajach azjatyckich, ale na pewno Laos, Kambodża, Tajlandia, czy też teraz Indonezja. Ty właśnie, tutaj jakieś jedzonko. Idziemy zobaczyć. O, posiadanie takiego samochodu jest dosyć popularne. Mi się też one podobają, sam bym chciał takiego mieć. Dobra sprawa, szczególnie tutaj na te tereny. Dlatego też są popularne, tak? O, ale to jest chyba pierwszy Mercedes.
Pierwszy Mercedes, jakiego widzę, odkąd tutaj przyjechaliśmy, coś niesamowitego aż. No, nie są popularne auta typu właśnie Mercedesy, Audi, BMW. Nie widziałem jeszcze, to pierwsze takie właśnie z tych marek, co u nas są w Europie, że tak powiem, popularne. Spokojnie, Passatów też nie ma. Passata jeszcze żadnego nie widziałem. Czyli Passat tutaj chyba na prowadzeniu, jeśli chodzi o jego rzadkość, tak, jakąś unikatowość, bo nawet w takim kraju spotkamy Mercedesa, w takim miejscu, może nie kraju, ale w takim miejscu, a Passata nie, no to jakoś unikatowy musi być, nie? Ale ruch tutaj taki jest, że panowie muszą stać z ruchu, nie? No auta zatrzymują, no to jakaś ruchliwa skrzyżówka. Dosyć często już widziałem takie akcje. My teraz musimy się przedostać na drugą stronę. Okej, jedź. Dobra, jedzie, a my tutaj teraz robimy misję, okej, przeskakujemy. Niestety pieszy raczej w Azji nie jest jakoś mocno, <laughs> nie ma dużych praw, że tak powiem. O, a zobaczmy jeszcze na dzisiejszy kursik od razu jak jesteśmy, czyli za dolca 15 750. Tutaj taki kantor. Ja bym raczej uważał na takie te rzeczy, bo troszeczkę też poczytałem. Nawet w komentarzach widziałem, że ludzie mówią, że oszuści, nie wymieniać tutaj, ani nic z tych rzeczy. Tak więc trzeba uważać, no. Trzeba uważać. Ja bardziej chodzę do takich, wiecie, większych jakichś sieciówek. Może nawet i troszeczkę z gorszym kursem byłem 2 czy 3 razy, ale za to pewnie, że nikt mnie nie będzie chciał wydymać, bo czasem macie naprawdę kursik jak na Google, jakbyście na Google wygooglowali, nie? No to coś może śmierdzieć. Z prawej strony most, który już dawno wyszedł pewnie z użytku, zresztą bardziej robi za parking i zobaczcie, tam deski są już rozwalone, tak więc <laughs> lepiej się nie wybierać w tamtą stronę, tym bardziej, że kawałek na dół jest. O. O. Zobaczcie to, jak dostaliśmy podane lokalne jedzonko, takie chicken satay i tu jest normalnie barbecue jeszcze na tym, niesamowite. Natka, największy przyjaciel psów, każdego psa musi zaczepić po drodze. Wpadliśmy sobie teraz na night market, zobaczyć jak to tu wygląda. Takie markety w Indonezji. Co prawda byliśmy na wyspie, ale myślę, że tutaj będzie coś innego. Inny styl. Bo rzeczy te same na 100%. Czyli w skrócie omawiając ten market, słuchajcie, no to to samo co na każdym innym, tak? Ale jest o wiele większy, czyli możecie znaleźć tutaj o wiele więcej rzeczy i I co? I tylko tyle. <laughs> Dobra, proszę Państwa, z tą taksówką, którą jechaliśmy tutaj, również zostałem, jak to powiedziawszy, troszeczkę naciągnięty, ponieważ widzę, że teraz transport publiczny kosztuje 75 tysięcy za osobę. No to ładnie tam lecą. Słuchajcie, to cały dzień będzie to za mną chodziło. To niby nie jest super dużo pieniędzy, ale wiecie, zostałeś naciągnięty i jawnie ktoś cię naciągnął. Takie rzeczy nie są przyjemne. No ale nic, uczymy się na błędach, tak więc moi drodzy, uważajcie, jak będziecie w Indonezji, bo was będą tutaj ładnie chcieli skroić. Dobrze, proszę Państwa, sytuacja się tak zrobiła, że za mną, nie wiem czy będziecie widzieć, raczej nie, nie chcę też tak chamsko nagrywać, stała policja i łapała ludzi. Normalna sprawa. My jeszcze nie mamy motoru, ale nie mamy też indonezyjskiego prawa jazdy. Mamy tylko tajskie prawo jazdy i gdzieś tam na necie poczytaliśmy i na różnych stronach, że na tajskim możecie. W Indonezji czy tam na Filipinach, tam jest kilka takich krajów. Coś można powiedzieć na styl Europy. To tak w dużym skrócie ujmując, uproszczając i tak dalej. No to niby coś takiego jest. I poszliśmy do tej policjantki, zapytaliśmy się, czy coś takiego w ogóle istnieje, czy to jest prawda. No bo od kogo mamy się dowiedzieć? Najlepiej od już tutaj osoby funkcjonującej, tak? Na stanowisku policjanta, który by mnie złapał. No i rozmawiamy, ona mówi, że trzeba wyrobić indonezyjskie prawo jazdy, żeby tutaj nie było problemu. No ale problem jest w tym, że my jesteśmy 2 dni, bo ona się zapytała, ile my tutaj będziemy. No ja mówię, że 2 dni będziemy. Nie? Że 2 dni będziemy. Ona mówi, okej, no to ale czy jesteśmy tylko tutaj w Ubud? I ja mówię tak, że tylko tutaj na tym rejonie Ubud jesteśmy. No to ona powiedziała, że nie ma problemu, że jeśli tutaj w małe dystanse na motorze, to możemy sobie bez problemu jeździć. Tak więc dobrze wiedzieć, też macie taką informację, można powiedzieć, bezpośrednio od policjanta przekazaną przeze mnie. Ale to w sumie też troszeczkę inna zasada teraz, bo pewnie niewielu z was oglądających kanał po polsku będzie miało tajskie prawo jazdy, nie? Pewnie będą jakieś pojedyncze osoby, które po prostu to będą miały, no ale tak generalnie mówiąc w polskim byłoby to samo. Ona mówi, że międzynarodowe musi być i później, żeby to przetłumaczyć tutaj na komisariacie na indonezyjskie. Nie przetłumaczyć, tylko oni się wydadzą, tylko to też w jeden dzień nie ogarniecie. No, bo ona mówi, że jak 2 dni, no to jeździcie, tak, nie? Tutaj w koło komina możecie bez problemu. Chodzimy po marketach i na przykład są takie magnesiki. Słuchajcie, trzeba się tutaj nieźle targować, bo cena zaczyna się od 120 tysięcy na przykład, albo 150 wam walną, albo 80. A to się kupuje po 30 tysięcy, ja najtaniej kupiłem.
Czyli tyle, co wam podaję w napisach, bo tak sobie jeszcze nie przeliczam dokładnie w głowie, ale tak, są ceny generalnie to z kosmosu sobie zaczynają, nie wiem, skąd oni je biorą. I nie chcą schodzić tak po 30 tysięcy, mówią, że 40, 35, ja już odchodzę i dopiero wtedy, że okej, okej. Czyli może by tak za 25 jakby przycisnął, poszło, za 20 myślę, chociaż nie wiem, czy za 20, za 25 myślę, żeby poszło. Tutaj Natka ogląda biżuterię. Artykuły z drewna też są. Tak więc co, takie pamiąteczki, nie? Jak to na markecie, jakieś I Love Bali. O, właśnie chciałem to pokazać jeszcze. Bo kozackie są takie deski surfingowe. Ja nie mam jakiej wziąć niestety, bo się boję, że rozwali się w bagażu, ale jest kozacka, nie? Dajcie znać, czy byście kupili sobie taką. Bo Bali, jak wiecie, kojarzy się też z surfingiem. Na Bali się przyjeżdża surfować, bo są bardzo duże fale. Nie bardzo duże fale, tylko warunki odpowiednie do surfowania, o. Ciekawi mnie to na Bali, że to się strasznie korkuje i tutaj nie ma jakichś perspektyw, żeby to naprawić, bo na przykład wszędzie są jakieś świątynie, tak, czy też jakieś budynki. No nie poszerzycie tu drogi, no bo tu jest już chodnik. <laughs> No nie da rady i to tak będzie chyba całe życie i tylko gorzej zakorkowane. A za mną część tego nocnego marketu, na którym byliśmy. W sumie nie nocnego, ale generalnie marketu, bo on jest chyba otwarty wcześniej. Bo jak patrzyliśmy na Google Mapsach, to pokazywał, że o 5 jest zamknięty, ale byliśmy, tak jak teraz jest już 6, cały czas jest, słuchajcie, otwarty. A przed nami generalnie jest Ubud Palace. Tu się odbywają różne występy, tak, i przeróżne pokazy. Taki obiekt kultury właśnie, powiązany z kulturą indonezyjską. My nie wchodzimy teraz do niego, bo chyba nawet jest zamknięty, ale to tak informacyjnie wrzucam, że patrzymy na obiekt kultury przed tym obiektywem, przed waszymi ekranami. Nie wiem, czy wspominałem, ale tutaj w Indonezji, czy tam na Bali, czy na tych wyspach, co byliśmy, strasznie popularne jest palenie papierosów lub tych elektryków, lub wszelkiego rodzaju takich, no po prostu papierosów elektrycznych, nieelektrycznych, jednorazówek i tak dalej. Palą tego na potęgę, słuchajcie, na maksa. Tak informacja. A my teraz jesteśmy przy następnym jakimś pałacu właśnie kultury. Chciałbym sobie zerknąć, jak to tutaj wygląda. Proszę zobaczyć również, drodzy widzowie, dla was to robię. I o tak to wygląda. Bardzo taki specyficzny styl. Balijska straż pożarna. Nie wiem, czy to tak mogę powiedzieć balijska, ale na pewno indonezyjska na Bali.
I słuchajcie, zagadka nie do rozwiązania, dlaczego oni mają włączone światła. I to samo jest w Tajlandii czy w innych krajach, takich tutaj azjatyckich, że mają włączone światła i nie wiadomo po co, na sygnałach, nie? Tylko bez sygnału dźwiękowego, ale mają sygnały odpalone i sobie tak stoją, że po co, żeby lepiej ich ludzie widzieli, trzeba byłoby jakiegoś policjanta się spytać. W sumie ogarniemy jakiegoś policjanta za chwileczkę i się zapytamy, czy oni może wiedzą, dlaczego oni sami to włączają. Miał być policjant, a jest market. Ściemnia się troszeczkę, ale to nam nie przeszkodzi, żeby wam tutaj troszeczkę tego jeszcze marketu nocnego pokazać, żebyście jeszcze sobie zobaczyli, póki tego światła jest na tyle, że jeszcze cokolwiek widać w obiektywie. Ale no, magnesiki standardowo my już mamy. Jeszcze wiecie, co się zastanawiam z tymi marketami? To jest tak, żeby może te osoby nauczyć, bo my takie strzały odwalamy. Pewnie większość z was też by coś takiego zrobiła. Mówią wam cenę z kosmosu i przeważnie od razu odchodzimy, a oni krzyczą za nami, ej, promocja, wróć tutaj, że dla ciebie taniej i tak dalej. A ja sobie zastanawiam, to podaj normalną cenę, jak normalny człowiek i wtedy kupimy, albo nie uciekniemy tak, że ty, konkretnie z kosmosu spadł. Zobaczcie, jakie stylowe wejście do restauracji. O, wygląda to spoko, bardzo fajnie. Nie? Interesuję się w sumie teraz. O, interesuję się w sumie teraz, po ile takie lat mają cegły i tak dalej, te wejścia takie, nie? Teraz tak jak za mną też widać. To na pewno jest świeże, ale takie jak to poprzednio, no niektóre nie wyglądają na to, żeby były jakoś odrestaurowane czy coś ciekawe. To na przykład to jest 10 lat, że teraz to wybudowali, tylko tak zrobili, że to tak wygląda. Na przykład 500 lat, o. To w sumie mogłoby mieć tyle. Muszę wam pokazać. <laughs> Muszę wam pokazać. O, to tutaj. O, to tutaj. No ciekawe. Tak więc, drogi widzu, jeśli odcinek się tobie podobał, koniecznie zostaw łapeczkę do góry, zasubskrybuj ten kanał, jeżeli jeszcze tego nie robisz i my się żegnamy, słuchajcie, bezpośrednio z marketu i widzimy się w następnym odcinku z naszej serii po Bali. Trzymajcie się, hej!